Dlaczego postanowiłem kandydować? Postanowiłem kandydować, ponieważ przez szesnaście ostatnich lat jestem tylko beneficjentem tego miejsca, w którym mieszkam i tylko korzystam. Prowadzę różne swoje działania w wielu miejscach świata, w wielu miejscach Polski, natomiast w naszym regionie tylko mieszkam i tylko korzystam z tego, co tutaj jest piękne. Przyroda, słońce, trasy do trenowania, do spacerowania, bardzo przyjaźni ludzie. Po prostu z tego korzystam. Od jakiegoś czasu szukałem już formy na to, aby móc dać coś społeczności lokalnej, aby móc swoje kontakty, swoje umiejętności, swoją przedsiębiorczość wnieść tutaj do regionu, aby, aby ją po prostu, aby to po prostu wykorzystać. To, co mam, te swoje talenty, tak jak powiedziałem, i zasoby kontaktowe, i, i swoje doświadczenie. I teraz, przeglądając potrzeby naszej gminy, patrząc na to, co jest, co jest tutaj potrzebne, chciałem powiedzieć Państwu, że chciałbym się skupić na trzech rzeczach. Trzy rzeczy mnie najbardziej interesują. Pierwsza rzecz to jest to, jak wygląda nasza gmina. Ja obserwując, czy to miasta amerykańskie, czy hiszpańskie, czy nawet niektóre polskie, widzę, jak to jest poukładane, widzę, w jaki sposób to pięknie wygląda, widzę, jak tam ludzie, jak tam ludzie żyją, jak jest komfort tego życia, jak może być naprawdę ładnie. I nasza gmina idzie w tym kierunku. Nasza gmina naprawdę stoi na bardzo dobrym kursie, żeby poprawić komfort życia naszych mieszkańców. Jak patrzę na swój region, tu gdzie mieszkam, czyli na wieś Lewickie, Lewickie Kolonia, Brończany i Hryniewicze, no to oczywiście jest tutaj sporo rzeczy, żeby można zrobić ludziom, żeby podnieść ludziom poziom komfortu. No mamy wysypisko śmieci w Hryniewiczach, które, które jest. Wiem, że mieszkańcy Hryniewicz nie odebrali żadnego benefitu z tytułu bliskości wysypiska względem wsi. Wiem, że w Brończanach, zresztą jeżdżę rowerem, to widzę, brakuje chodnika, brakuje latarni, które się nie świecą, na drogach bocznych też <laughs> brakuje po prostu dobrej nawierzchni. W Lewickich z kolei, no wiem, że sam jestem tego, sam jestem tego, sam doświadczam tego braku, brakuje kanalizacji. Latarnie, które sto, stoją za wsią, też nie mają na, na razie zamiaru się palić. Więc chciałbym przypilnować wójta, aby komfort życia nam się podniósł. Czemu przypilnować wójta? No dlatego, że radny nie ma kompetencji, nie ma mocy wykonawczej, jeżeli chodzi o robienie poszczególnych rzeczy. Rada gminy pełni funkcję nadzorczą nad wójtem, mobilizującą, lobbującą i to mam zamiar zrobić. To jest taki pierwszy filar, który chciałbym, którym chciałbym się zająć. Poprawa infrastruktury w całej gminie, a szczególnie w tym okręgu, z którego, z którego pochodzę i w którym startuję. To jest filar pierwszy. Filar drugi Ja obserwuję, ja jestem ojcem trzech, trzech wspaniałych córek, jak powiedziałem w poprzednim filmie. Ja obserwuję, jak słabe jest ojcostwo we współczesnych czasach. Jak nie można mówić o, o tym, że się jest słabym, że się ma z czymś problemy. Ja widzę, jak ten świat zaczyna zmierzać w kierunku, w kierunku takim, którym ja się martwię, czyli słabości, słabości ojcostwa, słabości rodziny. I widzę, jak dotykają różnego rodzaju problemy związane z depresją, z rozstaniami. Jeden mój projekt biznesowy, czyli światłoterapia, właśnie ma pomóc ludziom w, w tym, aby wychodzili z depresji. Natomiast trzeba działać wcześniej, czyli trzeba stworzyć takie miejsce. Chciałbym, aby było takie miejsce w gminie, które służy pomocy rodzinie, służy pomocy ojcom, służy pomocy matkom, bo tych problemów rodziców współczesnych jest wiele. Od social mediów, po zaburzenia tożsamości płciowej, e, aż po problemy z depresją. Popatrzcie Państwo, ile jest samobójstw wśród młodzieży. Chciałbym coś w tym temacie zrobić. I to jest filar numer drugi tego, co chcę zrobić swoim działaniem w naszej gminie. I filar trzeci. Ja mam historię wypadkową. Ja dostałem drugie życie. Ja byłem osobą niepełnosprawną przez pewien czas, ale poradziłem sobie z tym. Natomiast jest bardzo dużo ludzi, którzy sobie z tym nie radzą. Chciałbym, aby niepełnosprawni w naszej gminie zostali zaopiekowani. Ja wiem, że to nie jest dobrze w tej chwili robione. Wiem, że jest tutaj dużo rzeczy do robienia i chciałbym to, chciałbym to tu zrobić i chciałbym się tym zająć. Czyli infrastruktura, rodzina i niepełnosprawni. To są te trzy rzeczy, które, chciał, które chciałbym, do których chciałbym się dołożyć i naprawdę wójta tutaj, e, wójta tutaj po prostu troszeczkę deptać mu po piętach, bo Rada, Rada Gminy ma właśnie taką funkcję. Bardzo proszę o Państwa głos, jeżeli mogę oczywiście prosić i, i cóż, liczę na to, że, że będę mógł ten swój wkład włożyć również w naszej, w, spra- w naszą lokalną małą ojczyznę. Proszę jeszcze raz o głos. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie i mam nadzieję do zobaczenia.